Cześć grzybofile! Witam Was 2 marca z Sitarki, czyli z miejsca i z lasu, którego w tym roku jeszcze nie odwiedzałem. Porę mamy wręcz nieprzyzwoicie późną, nawet jak na mnie, <laughs> ponieważ jest już godzina 13:30. Dlatego też zaczniemy sobie z uwagi na coraz jednak niżej nam tutaj doświetlające ten teren słońce od koret strumieni, takich właśnie podgórskich, rwących potoków, które sobie życzycie w komentarzach pod moimi nagraniami. Apeluję Ci o to, żeby w końcu w te tereny wrócić i bardzo słusznie, więc się dzisiaj przychylam do tej prośby, chociaż jednocześnie nie mam jakichś olbrzymich złudzeń co do możliwości spotkania tutaj, właściwie znalezienia jakichś jadalnych grzybów, no bo faktycznie nie są to tereny stricte sprzyjające gatunkom zimowym, które zbieram. Natomiast też nie jest to odpowiednia pora, żeby myśleć już o grzybach wiosennych. Raczej nie w takich właśnie chłodnych terenach zacienionych. No ale z drugiej strony nie mogę sobie odmówić podziwiania strumieni. To jeszcze nie jest oczywiście to finalne miejsce, ten skrajnie ładny widok, jaki jestem w stanie tutaj wydobyć z tych strumieni. Jeszcze pójdziemy sobie dalej. Natomiast potem wraz z coraz niżej świecącym słońcem przemieścimy się w tereny bardziej płaskie, też nad strumienie, ale właśnie już na otwartych terenach, żeby sprawdzić moje ubiegłoroczne miejsca smardzowe. Oczywiście smardze w Polsce są pod ochroną, te dziko rosnące, więc nie ma mowy o ich zbiorach, natomiast bardzo chętnie bym sprawdził, czy może smardze wkrótce mają szansę się pojawić. A jak to będziemy mogli ocenić, to się dowiecie już, gdy się przemieścimy na tamte tereny. Na razie rozejrzymy się po tym lesie.
Co prawda większość śniegu oczywiście stopniała, ale jak widzicie, wystarczy odrobina zacienionego terenu, żeby jednak takie pojedyncze poletka śnieżne się jeszcze uchowały. Dzień mamy piękny, słoneczny, ciepły. Tutaj jest około 10 stopni, ale gdy dojeżdżałem, to było jeszcze cieplej. No ale zawsze takie miejsca zacienione, górskie mają to do siebie, że jest tu trochę chłodniej, zwłaszcza w lesie. Tak więc jedynym mankamentem dzisiejszego dnia jest właściwie sama pora. Stosunkowo późna, no ale niestety nie udało mi się tu wcześniej przyjechać. Ale nie ma co narzekać. Trzeba się cieszyć tym, co tu mamy. A mamy piękny podgórski las. Kierujemy się właśnie w stronę dużo ładniejszego, bardziej malowniczego strumienia. Takim trochę skrótem przez gęstwinę. Mam nadzieję, że żaden niedźwiedź ani inny zwierz nas tutaj nie wystraszy, a właściwie mnie. <laughs> Ale zakładam, że aż tak blisko zabudowań to chyba nie jest to realne zagrożenie. A jak widzicie, zielenić to się jeszcze za bardzo las nie zieleni. Oczywiście tutaj mamy las iglasty, a więc on z założenia w dużej mierze zielony jest, nawet zimą. Ale mam oczywiście na myśli nie tyle drzewa, co to, co jest poniżej. Na kwiaty wiosenne musimy jeszcze trochę poczekać, no i nic dziwnego, bo przecież dopiero od kilku dni temperatury tak diametralnie nam się zmieniły z mocno zimowych na takie niemalże już letnie, a co najmniej wiosenne. A to dopiero początek marca, więc jeszcze zima oczywiście może wrócić. Dlatego też stąd właśnie się bierze mój sceptycyzm co do grzybobrania. Nawet nie mam kosza dziś ze sobą przypiętego do plecaka. Kosz został w samochodzie. Ale oczywiście na wszelki wypadek zawsze płócienną torbę mam. Gdyby jednak coś mnie tu zaskoczyło pozytywnie. Trzeba dziś jak najbardziej liczyć się więc z tym, że... O! Dobra, to nie było udawane. Przysięgam, to nie było zaplanowane. Ale mamy pierwszą moją w tym roku czarkę. Czarkę albo austriacką, albo szkarłatną. Szczerze mówiąc, czarek akurat w tym lesie się za bardzo nie spodziewałem, bo jestem przyzwyczajony do tego, że one raczej rosną na trochę bardziej otwartych terenach, oczywiście nad strumieniami, ale niekoniecznie w środku lasu. A tu proszę bardzo, jest pierwsza czarka i tam już widzę kolejną. No świetnie. Już nawet nie pamiętam, od jakiego zdania zacząłem to ujęcie, Więc może potem sobie dopowiemy. A na razie popodziwiajmy czarki. Cudowna sprawa. Grzyby oczywiście jadalne. Najwyraźniej więc torba płócienna pójdzie dzisiaj w ruch. I aż żałuję, że najmniejszego koszyczka sobie nie przyczepiłem, nie przytroczyłem do plecaka na ten leśny spacer. No ale cóż, czarki są jadalne, więc jeśli je umiecie rozróżniać od innych podobnych gatunków grzybów, no to kluczowym jest, żeby nie zbierać ich na pewno z drewna lipy, ponieważ tylko te czarki właśnie rosnące na drewnie lipowym, czyli czarki jurajskie, są pod ochroną. A tu jak widzicie o występowaniu lipy raczej mowy być nie może. Jestem tym bardziej zdziwiony, że znaleźliśmy tutaj czarki, ponieważ mamy tu jednak głównie drewno iglaste, a na iglastym są one bardzo rzadkie. No ale jednak dobrze, jednak trochę też buków tutaj jest i grabów, więc faktycznie nie jest to wykluczone. I nie jest to może aż tak nierealne, po prostu nie wydawało mi się wcale takie prawdopodobne, a jednak miła niespodzianka. Jest ich na tyle niewiele, że może szkoda zachodu, nie będę specjalnie uruchamiał torby płóciennej w tym celu. Zostawię je. Niech sobie rosną dalej. Za bardzo bym nimi tutaj sobie nie pojadł. No chyba że natrafimy na jakieś znacznie większe skupisko gdzieś dalej, no to wówczas może faktycznie <laughs> zmienię zdanie. Chociaż ich tutaj jest całkiem sporo, tylko duża ich część jest taka jeszcze bardzo maleńka, jak widzicie, 1/4 może wielkości paznokcia, więc no może pół centymetra średnicy tych nomen omen czarek, tych owocników. Czarek już w sensie kształtu owocnika, a nie nazwy gatunku. Tak więc niech sobie na spokojnie tutaj rosną. Ja mam kolejne miejsce czarkowe dzięki temu, którego naprawdę, no naprawdę się nie spodziewałem. Bo to jest jednak środek lasu. Owszem, polanka, taka lekko otwarta przestrzeń, troszkę bardziej prześwietlona po prostu, ale jednak w środku lasu. A z waszych doniesień na naszej grupie facebookowej o nazwie Grzybofile, do której dołączenia serdecznie, tradycyjnie was zapraszam. <laughs> Wiem, że oczywiście wy również czarki znajdujecie już również w tym roku. Przede mną jakby nie było. Inna rzecz, że ich nie szukałem w ciągu ostatnich 2 tygodni mniej więcej. No ale jednak, ale to tylko pokazuje, że wszystko zależy też od rejonu Polski, bo oczywiście w różnych rejonach kraju pojawiają się one wcześniej lub później. Tak więc możecie się również wy pochwalić, czy te grzyby znacie i czy udało się już wam je znaleźć może w tym roku. Z uwagi na stosunkowo późną porę Pozwoliłem sobie jednak troszkę przyspieszyć moje dotarcie w wyższe partie tych wzgórz, ponieważ chciałbym Wam pokazać widoki z góry. Dlatego też posłużyłem się tą leśną drogą. Nie idąc chwilowo na przełaj, tylko właśnie po drodze. Mam nadzieję, że to pójście na łatwiznę zostanie wynagrodzone właśnie widokami, które z góry będą się roztaczały. A póki co, jak widać, śniegu tutaj nadal sporo jest, nawet na takich odsłoniętych przestrzeniach, jak właśnie droga. W każdym razie mamy piękny las. Już coraz mniej zimowy. Pytanie, czy ta zima jeszcze tutaj powróci w tym roku? A właściwie o tej porze roku, no bo w tym roku to może powrócić pod koniec roku. Czy już się z nią na dobre pożegnamy i nastanie wiosna? Czas pokaże. A oto i obiecywana panorama. Widok na okolice i okoliczne wzgórza. Jak widzicie, raczej nie są one już pokryte śniegiem, a jeżeli już, to tylko gdzieniegdzie tak punktowo. Ale generalnie wygląda na to, jakby faktycznie szła już wiosna. Jakby już nadchodziła. Oczywiście im bardziej zacieniony teren i im wyżej, tym tego śniegu jest więcej. Już nieraz szedłem tamtędy. Pokazywałem wam też widoki właśnie z tamtego rejonu, ale my sobie pójdziemy teraz do strumienia, tego głównego, najładniejszego tutaj, najbardziej malowniczo się wijącego kaskadami pomiędzy tymi zboczami. Proszę bardzo, nawet wiersz wyszedł. I będziemy sobie schodzić właśnie w dół tym strumieniem, wzdłuż niego, żeby rozglądać się tam za jakimiś ładnymi ujęciami. I kto wie, kto wie, może za jakimiś dalszymi grzybowymi niespodziankami. Pamiętam, że w zeszłym roku kręciłem tutaj dla Was na wiosnę piękne ujęcia kwiatów. Kaczeńce tutaj rosły bodajże, pewnie przebiśniegi też, przylaszczki. A teraz to miejsce troszkę inaczej wygląda. Nie tylko pod kątem braku jeszcze kwiatów, ale też ukształtowania terenu. Myślę, że tutaj troszkę strumień wzburzony nam to miejsce zmodyfikował podczas zimy, czy też już po roztopach. Ale nas ten niższy bieg strumienia interesuje i tędy sobie właśnie będziemy wędrowali.
A jestem tutaj zarówno dlatego, że chciałem sprostać waszym prośbom o pokazanie wam strumienia, jak i z uwagi na fakt, że no właśnie kończy się powoli ten okres na grzyby zimowe odpowiedni, w którym w bardziej sprzyjających grzybom zimowym terenach mógłbym grzybów zimowych szukać, więc to właśnie może być taki trochę martwy moment pod kątem grzybowym, chociaż jak widzicie, czarki już się zaczęły pojawiać. Jak nie wpadnę teraz do wody, to będzie hit. Tak więc to jest właśnie dobry moment na wykorzystanie go na takie nie do końca grzybowe poszukiwania, nie do końca racjonalne pod kątem grzybowym właśnie, pod kątem grzybiarskim tym bardziej, no bo nie z nastawieniem na zbiory za bardzo. Idealny moment, żeby odwiedzić tak piękne miejsca. Miejsca, które musiałbym przedłożyć ponad potencjalnie bardziej grzybonośne tereny o tej porze roku, zimą. Gdyby nie fakt, że właśnie teraz jest idealny moment, żeby nie tylko występowanie grzybów nam wyznaczało te priorytety co do miejsc odwiedzanych. No bo skoro grzybów chwilowo już zimowych raczej nie ma, a wiosenne powolutku, powolutku dopiero zaczynają, jak widzicie na podstawie tych czarek chociażby dzisiejszych, no to nie sposób powiedzieć, że przyjazd tutaj nastąpił kosztem jakichkolwiek zbiorów. Zupełnie nie. Więc zarówno serce, jak i rozum <laughs> podpowiadały, że jest to dobry wybór. A jeśli jesteście nowi na moim kanale i zachodzicie w głowie, co też za grzyby zimowe jadalne mogę mieć na myśli, to zachęcam chociażby do zapoznania się z moim nagraniem, gdzie co najmniej 3 z tych jadalnych gatunków grzybów zimowych zbierałem. I tam będziecie mieli to zobrazowane, jak poszczególne z nich rosną, w jakich miejscach najlepiej ich szukać.
Zobaczcie sami, tutaj też mamy środek lasu, też mamy strumień i dużo martwego drewna. No i właśnie, dlatego na tym przykładzie chciałem wam pokazać, że tego typu miejsca jak dla mnie nie są standardowym miejscem do poszukiwania czarek, no bo jednak głównie mamy tutaj drewno świerkowe i jodłowe, a więc iglaste. Bardzo, bardzo rzadkie, jeżeli chodzi o podłoże czarek i to też wyłącznie austriackich, bo pozostałe dwie występujące w Polsce, czyli szkarłatna i jurajska, nie rosną w ogóle na drewnie iglastym. Swoją drogą powinniśmy sobie, a właściwie ja <laughs> powinienem w końcu zrobić film o czarkach, oczywiście osobny. Mam nadzieję, że w tym roku to się uda, tej wiosny, jeśli jeszcze będę miał okazję je spotkać w naturze, bo faktycznie takie zestawienie pewnie się przyda. A póki co to do oznaczania czarek, do zapoznania się z tym gatunkiem może się Wam przydać mój internetowy atlas grzybów grzybofil.pl, a konkretnie rzecz biorąc artykuł, w którym z nim zamieściłem, czy też wpis, strona po prostu, na której właśnie porównałem ze sobą wszystkie te trzy czarki, rozróżnialne jedynie po drewnie, na którym rosną, jak i oczywiście po cechach widocznych pod mikroskopem. No bo czarki, czego niestety nierozsądnie Wam dziś nie pokazałem, a mogłem to uczynić z uwagi na moich nowych widzów, rosną jedynie pozornie bezpośrednio na ziemi, bo tak naprawdę rosną na gałązkach, które na ziemi zalegają, często przysypane liśćmi, tak więc dopóki nie podniesiecie takiego owocnika razem z jego właśnie drewnem, na którym rośnie, no to możecie tego nie zauważyć i możecie uznać, że wyrastają z ziemi. Udział strumienia w moich dzisiejszych nagraniach na pewno jest spory, zdaję sobie z tego sprawę, no ale chyba sami widzicie, <laughs> że nie sposób oprzeć się jego urodzie. No nareszcie trochę słońca wyjrzało, żeby nam doświetlić i dodatkowo urozmaicić widok tego strumienia. Zdjęcie na miniaturkę tego filmu kosztowało mnie wodę w bucie, która się nalała górą niestety, no ale mam nadzieję, że było warto. Nie samym strumieniem człowiek żyje oczywiście o tej porze roku odwiedzając las. Mech również jest piękny, zwłaszcza że jest to chyba najbardziej żywa zieleń o tej porze roku w lesie, gdy jeszcze wiosenne rośliny nie rozpoczynają wegetacji.
Za chwilę będziemy mijać wielki głaz. Oto i on, który już mieliście okazję widzieć na moim filmie i to nawet chyba sprzed 2 lat po raz pierwszy. Wielki głaz z wieloma historycznymi adnotacjami na sobie. Jest on niemal w całości pokryty takimi właśnie napisami, które kiedyś w nim wyryto. Zapewne już dosyć dawno temu. Tu z kolei, zwisając z tego drzewa w stronę strumienia, moczyłem w tymże strumieniu nogi w ubiegłym roku. Ale teraz chyba troszkę za chłodno, poza tym jedną nogę i tak już mam mokrą, więc po co ten zachód? Ten strumień zostawiamy już za sobą, a właściwie obok póki co, żeby zejść do samochodu i przemieścić się w inne miejsce, chociaż również <laughs> wzdłuż strumienia, żeby sprawdzić, co słychać na moich ubiegłorocznych stanowiskach smardzowych. Zdając sobie oczywiście sprawę, że na smardze raczej, zwłaszcza w takich terenach stosunkowo chłodnych, podgórskich, może być jeszcze za wcześnie, no ale sprawdzić trzeba. Może coś innego uda się znaleźć, tak jak tutaj udało się znaleźć czarki, chociaż zupełnie na nie tutaj nie liczyłem. To tam tym bardziej właściwie powinny rosnąć, bo będzie tam cieplej. Kwestia tylko jeszcze odpowiedniego drewna, którego potrzebują do wzrostu. Lecz zanim się przemieścimy w inne miejsce, to całe szczęście przypomniało mi się, <laughs> że już w ubiegłym roku miałem tutaj na tej samej trasie taką właśnie niespodziankę w postaci uszaków bzowych na tymże właśnie bzie sobie rosnących. No i zobaczcie, są. To jest właśnie jeden z gatunków jadalnych, który możecie znaleźć zimą, chociaż nie jest to jednocześnie gatunek stricte zimowy, ponieważ rośnie on przez cały rok. A więcej o nim możecie się dowiedzieć z mojego internetowego atlasu grzybów grzybofil.pl. Tak naprawdę to nawet im nie szkodzi, że są teraz takie suche. Można je spokojnie w tym stadium zebrać i namoczyć w domu, a wtedy odzyskają swój kształt, ponieważ są to grzyby, które jak najbardziej można suszyć. Ale ja je zostawię, bo to taka mała kępka, szkoda zachodu. Niech się tutaj rozrastają może na okoliczne drzewa. I witajcie nieco później, ale niewiele później, z nad innego strumienia, znacznie większego. Mamy tutaj też dużo lepiej doświetlony teren, czego teraz nie widać oczywiście, bo jest już niestety dosyć późno. Jest on o tej porze dnia zacieniony.
No ale niestety, jak widać, w takich miejscach jeszcze śnieg zalega, więc o smardzach raczej nie ma co tutaj teraz myśleć. Jest zdecydowanie za wcześnie. Lepiężniki dopiero rozpoczynają tutaj swój wzrost. Lepiężniki, które są w dużej mierze wyznacznikiem pory występowania smardzów, a przynajmniej pory pojawienia się smardzów. Właściwie rozkwit lepiężników jest dla nas takim wyznacznikiem, kiedy za smardzami jest szansa skutecznie się rozglądać. Natomiast dziś no to faktycznie taki bardziej rekonesans z mojej strony jest. Zdaję sobie sprawę, że jest dosyć wcześnie, nawet jak na smardze, czyli gatunki faktycznie wczesnowiosenne. No ale skoro już tutaj jestem, no to sprawdzić musiałem. Zresztą jeszcze sprawdzimy sobie w jednym konkretnym miejscu, w którym smardze faktycznie w zeszłym roku znalazłem. I witam Was już z tego konkretnego miejsca, w którym w ubiegłym roku smardze znalazłem. Konkretnie właśnie chodzi o tę wysepkę na środku strumienia się znajdującą. Teraz jak widzicie, nie tylko nie ma tam lepiężników, ale nie ma tam w ogóle jakiejkolwiek roślinności, ponieważ mamy śnieg. Więc ja tam nie będę wchodził, żeby nie zadeptać tamtego miejsca. Gdyby jednak czasem jakieś maleńkie owocniki się pojawiły gdzieś tam pomiędzy poletkami śniegu. Nie ma co ryzykować. Natomiast tutaj się jeszcze chwilę może porozglądam, bo tu mamy trochę bardziej odsłonięty teren. No i tutaj z powodzeniem liczyłbym na czarki. No bo skoro w środku lasu, gdzie jest znacznie chłodniej, znalazłem już dziś czarki, co mieliście okazję zobaczyć, no to tym bardziej liczyłbym na czarki właśnie w takim miejscu, nad strumieniem. No więc w miejscu odsłoniętym, mokrym, no i pełnym właśnie takich gałązek, przede wszystkim w tym przypadku drzew liściastych. Czyli jak najbardziej czarkę szkarłatną, jak i czarkę austriacką moglibyśmy tutaj znaleźć. No ale jednocześnie nie są to aż tak pospolite grzyby, żeby być tego całkowicie pewnym. Szanse są, więc się porozglądam, ale jak się nie uda, no to też nie będę jakiś bardzo zdziwiony. No niestety wygląda na to, że na czarki nie mam tu co liczyć również tym razem. No trudno, sprawdzić musiałem, więc nie żałuję. Mam czyste sumienie przynajmniej, że nic mnie tutaj grzybowego nie ominęło. Ale jakby co, to są właśnie takie tereny, na których macie szansę czarki znaleźć, na których warto się za czarkami, jak i smardzami oczywiście rozglądać, a więc tereny nad strumieniami, a więc zwłaszcza na terenach podgórskich.
Oczywiście mnie to w żaden sposób nie zraża i na pewno będę tutaj wracał nadchodzącej wiosny, chociażby po to, żeby sprawdzić, jak się miewają, w cudzysłowie moje, <laughs> smardze. Tak więc, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, to oczywiście nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, kliknięciu w dzwoneczek, zostawieniu komentarza i naciśnięciu łapki w górę. Wielkie dzięki i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!